Tururyry, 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 tytry. T.
To tak, na początku jest se woda, nie?
Tak.
I to, to jest to, to jest cała planeta Ziemia, po prostu woda, nie? W której pływały żaby i węże. I oprócz wody była jeszcze magia, która była bogiem, który się nazywał Heka chyba.
Tak, Heka to, to jest to, w sensie to nie jest niby do końca magia, to było jakieś takie magia, moc, o moc, moc, to jest dobre słowo.
No, no, no. Mocno, to ma sens, no.
I ten, i ja tu mam, że te pramateria, ten żywioł, który był stworzeniem morza, nazywa się Nun.
No, no, no. Nun.
Nun. A jeszcze był, przed tym był chaos, nie?
Mhm, no, no.
Przed tym był chaos i dopiero potem powstał ten Nun.
To jest też ciekawe, że zawsze się zaczyna od i był chaos, tu był chaos, tam był chaos.
No, to jest ciekawe.
E, Oprócz tej mocy, oprócz tej wody, węży i tak dalej, była jeszcze świadomość Boga Atuma, nie? Sama świadomość.
Mhm.
Nie, nie, nie miał jeszcze ciała, nic, po prostu jego świadomość. I ta jego świadomość sobie postanowiła, że chce sobie istnieć.
No.
E, nie tylko jako świadomość, ale jako chłop.
No.
I spawnuje się wtedy Atum z jajka przy pomocy tej, tej, tej mocy.
Okej.
I inna wersja powstania Atuma, co widziałem też, że zespawnowała się super piramida, która się nazywa Re Renben.
A tak, było to.
E, I na tej e, piramidzie wyrósł, e, wyrosła taka roślina, lotos orze, orzechodajny?
Tak, kwiat. No, kwiat.
No, kwiat lotosu. I z tego kwiatu wyszedł Atum. E, nudziło mu się, więc e, stworzył suchy ląd i wykichał wtedy Shu i Tefnut.
No taką wysepkę. O, no, no, no.
E, inna historia, jak stworzył Shu i Tefnut, to że se był, tak.
Masturbacja. <laughs>
<laughs> Jak se był ten Atum na tym lądzie, to podniósł kawałek ziemi, zaszeptał do e, niego coś i tak się stworzyli.
Nie wiem.
Jeszcze inna historia to, że e, chciał ich stworzyć, ale nie umiał, więc uprawiał stosunek z własnym cieniem. I tak urodził się, <laughs> tak, i tak, tak urodził się Shu i Tefnut, a jeszcze inna to, że tak jak powiedziałeś, po prostu masturbacja i no, się oni zespawnowali.
Dobry jest. No to jest dziwne. Znaczy to ma sens, skoro był sam.
Tak.
No to możemy powiedzieć, jakie to były bogi i co tam tego. To ten, to Shu to był bóg powietrza.
No co możesz powiedzieć?
O, tu jeszcze jest tchnienie, które wyszło z nosa stwórcy, też tu pisze na Wikipedii.
On, on wygląda tak na Google.
Jak zwykły Mareczek.
No taki zwykły Mareczek z piórkiem we włosach.
No. A ta Tefnut to była bogini wilgoci i ciemnych otchłani podziemnych.
Jak
Co to jest?
Tak i co to jest za zwierzę? Ona, ona jest jakim zwierzęciem już razem.
Lwa.
L- lew, no.
Lwa. No i ta Tefnut była jego żoną, jak zwykle. No ale nie mieli innej opcji w sumie, skoro było ich tylko dwóch.
No. No i on, on im takie, no hej dzieciaki, ej weźcie nie wchodźcie do wody, okej, proszę. Więc se weszli do wody i tam się stracili w tej wodzie. I Atum se tam medytował, ale usłyszał ich krzyki, więc wyrwał sobie jedną gałkę oczną, nie? I jej powiedział, że oj, idź tam uratuj moje te dzieci i tak dalej i w ogóle. I ta gałka oczna ich tam szukała. Tylko to jest właśnie śmieszna ironia, nie? Bo ona nie umiała ich zobaczyć, ale umiała ich usłyszeć, co Nie ma sensu, bo była gałką oczną.
No. No, moje oczy mają uszy. <laughs>
<chuckles> Tak. Jak, jak zrobię tę animację, to muszę zrobić jakąś gałkę oczną z uszami.
Tak.
To dziwne będzie. Ale no, udało im się ich uratować, ta gałka oczna ich złapała, wyciągnęła i on się, Atum się tak ucieszył, że wypłakał całą populację ludzi i zwierząt ze szczęścia.
Mhm.
No i tutaj Shu i Tefnut postanowili, że kazirodztwo właśnie w tym momencie.
Tak, i było Geba i Nut.
Tak, tak, Nut i Geb. I właśnie Nut to niebo, a Geb to ziemia.
Tak.
I potem e, właśnie ta Nut i Geb też postanowili.
Czemu on ma gęś na głowie?
Tak?
No, Geb ma gęś na głowie.
Geb? Bo Geb to tak jakby nasza ziemia, nie?
No.
Według nich. No to ciekawe. Stoimy sobie na chłopie z gęsią na głowie.
Nie, chyba, nie, to tak nie działa, że on stworzył ziemię, a nie, że on jest ziemią.
On jest... W sensie nie wiem, bo to by miało sens, że on jest ziemią, jak jego żona to dosłownie niebo, które jest nad nim.
<laughs> No nie wiem.
Nie, miałby sens. I i jeszcze miałby sens, że wiesz, bo tam było, że jak Geb y, się śmieje, nie?
No.
To potem jest trzęsienie ziemi.
No tak, no to ma sens. Ale nie wiem, jak oni to postrzegali w sumie.
No, no, no. Nut i Geb też postanowili, że kazirodztwo i tam urodziło się dużo bogów. To byli ci wszyscy tacy, wiesz, mainline super bogowie.
Ci najważniejsi. Hmm?
Najważniejsi tam był Osyrys, Set, I, I, Isis?
Neftys
Jak to się mówi?
Izyda.
Nie wiem, ja nie będę po polsku, bo słuchałem po angielsku i nie wiem ich teraz po polsku.
Dobra, to yy, po polsku Isis się nazywa Izyda, a Neftys się nazywa Neftyda.
Mhm.
Jak ja słuchałem ludzi, to oni potem próbowali tłumaczyć. No, ta nazwa, to tam...
W sensie wiem, że... Kurde, kto to był? Shu chyba. Nie, nie Shu. Tefnut. Tefnut, nie?
No.
To jest... Jej imię to jest dosłownie odgłos plucia.
<laughs> No bo wilgoć, wilgoć, nie?
<chuckles> No bo wilgoć, no to ma sens. Czyli ciekawi mnie, jak się do niej modlili. A tfu. <chuckles> Nut i Geb zaś chcieli kazirodztwo, ale Atum miał takie, co wy, co to ma być? I im e, Bloka zrobił w taki sposób, nie? Że oddzielił właśnie niebo i ziemię, czyli Nut i Geb.
Mm?
I pomiędzy nich dał ludzi i zwierzęta. To ma sens, właśnie my jesteśmy jac- jako ludzie, powstrzymujemy bogów przed posiadaniem super, super ultra kosmicznego mega seksu kazirodczego.
<laughs>
<chuckles>
Super. Twoja teoria y, mitologii egipskiej jest świetna.
Ale patrz, jak to się wszystko łączy.
Genialne.
No i, i tak powstała Ziemia. A i Atum teraz jest, się zmienia tak jakby w Ra, w sensie, bo to jest ta sama osoba, ale to nie jest ta sama osoba, ale jest, ale nie i nie wiadomo.
Wra. Czekaj, bo tu mam coś ten. Z kolei pod wieczór Ra wyraźnie się starzeje i zmienia się we wspartego na, ras, na lasce starsza, starca Atuma. W dziennych postaciach Ra podróżuje przez niebo barko milionów lat, natomiast po świecie podziemnym podróżuje łodzią Mesket jako mumia. Ok, ale, ale o co chodzi, że zmienia się z, w Atuma starca?
Mhm. To akurat ciekawe.
Że on miał chyba ileś inkarnacji, ale też pisze, że miał siedemdziesiąt dwie odmienne postaci, więc wiesz, to może dlatego to jest takie zagmatwane.
Tak. No, no, no. No. Miał, miało, miałby sens. Wiem, że niektórzy też go nazywali Atumra.
Atumra.
Połączenie Atum i Ra.
No, no, no.
I no i na ziemi było kozacko, ludzie się tam zabijali, były wojny i było super, nie?
Było kozacko, no, to jest.
I nad ziemią wtedy panował Atum, był królem ziemi, nie? No ale wtedy robią coś niemoralnego, okropnego.
Co robię?
Przestają wysławiać Atuma, czy tam Ra.
O nie. O nie.
I no, Ra tam na nich krzyczy e, i Set razem z Ra tworzą e, bogini śmie- e, nie śmierci, wojny, Sekmet z oka Ra. No i e, ta Sekmet tam zabija dziesiątki, setki, tysiące, miliony i Ra ma takie wo, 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 uspokój się, spokojnie, za dużo.
No.
Ale ona se dalej mordowała i go ignorowała, nie?
Super.
E, nikt nie umiał jej powstrzymać, więc Ra e, wciepnął trochę czerwonego barwnika do alkoholu, nie?
Mhm.
I położył go blisko Sekhmet. E, ona tak jakby, wiesz, podeszła, zobaczyła i takie ło, krew moich wrogów!
<laughs> A, pamiętam to.
<laughs> Tak, i się, i się zachlała. I po, potem jak to się stało, to Ra znudziło się być królem e, świata, więc wybrał na następnego króla Ozyrysa.
Mhm.
I Ozyrys był mega super królem, nauczył ludzi dużo i tam było super mega, bo nauczył ich, że ej, ogólnie to kanibalizm nie jest fajny, tu macie jedzenie.
No on ich nauczył tego, mm, plantacji i takich rzeczy. W ogóle wprowadził cywilizację i tego typu rzeczy.
<chuckles> Tak. No, no, no.
W ogóle rozwój, wszystko.
No, no, no. Każdy go lubił, oprócz Seta.
Tak.
I Set teraz chciał być królem.
No i tak, i ten Set, on go tam dupcył za plecami. Właśnie nie, nie lubił go. Za y, mniemaną y, romans z Neftys.
No, no.
Bo on był żonaty z Izydą, a z Neftis miał Anubisa.
No, no.
Czyli są dwie teorie, albo Anubis powstał właśnie od Seta, albo od Ozyrysa.
Aha.
I, i potem właśnie z tego powodu, że on, on je, nie dość, że on był zazdrosny, bo on chciał, wiesz, ten tron, to jeszcze na dodatek go żona zdradzała się, puszczała na boku.
No. Tak.
I według niektórych mitów Set był tym, który był bezpłodny, że, że on nie miał dzieci w ogóle, nie mógł mieć dzieci.
Aha. A to ciekawe. Tego nie wiedziałem.
On najpierw go chciał zabić w normalny sposób, a ten, ten ziomek, <laughs> haha, ale się wygłupiasz, ten Ozyrys i, i dupa, i mu nie wyszło zabijanie go. Bo on miał takie, ale fajnie tam się dźgamy nożami czy coś.
<snorts>
<laughs> Za głupi był na początku i wymyślił nowy plan. W nocy się ten Set zakradł do Ozyrysa, jak spał, i zmierzył go.
No.
I potem zrobił super imprezę i zrobił tą trumnę z pomiarów Ozyrysa.
Tak, tak.
I mówi: siema ziomeczki, dobrze, że wpadliście na mój melanż. Tu jest trum... nie trumna, tu jest super pudełko.
<chuckles>
I ten, kto się idealnie do niego zmieści, nie uwierzycie, dostanie ją za darmo.
Ło!
Ła, za darmo. Za darmo to biorę.
<clears throat> No, no to on zrobił sobie super k- sarkofag challenge.
Tak.
On się zmieścił, ten go zamknął i wdupił go do Nilu chyba.
No, to miał super genialny plan, tak, wrzucił go do Nilu. On go wrzucił do Nilu, potem ten utopił się, wypłynął na brzeg miasta i potem go ta jego ten, nie?
Bo właśnie on, on miał takie, no siema, jestem królem i wszyscy mieli takie no spoko, właśnie oprócz tej Isis, czy jak ona tam.
Tak, tak, Izyda.
Izyda, no i jego, bo to była właśnie żona Ozyrysa i jego siostra w jednym.
Tak, tak. Mhm.
I postanowiła, że go tam poszuka.
Najpierw było tak, że go wydupcyło z tego Nilu obok wioski, nie?
Mhm.
Ta sadzonka wyrosła obok niego i potem to się w tym... Ta trumna jakby wrosła w drzewo.
Drzewo, no.
I potem te ziomeczki: patrz, jakie drzewo z super pudełkiem na wierzchu.
Mm.
Wybudujmy tam zamek, czy tam jakiś super szef wioski mieszkał.
No, no, no.
Jakiś sołtys. I, przy, i ten, i potem przyszła do niego ta Izyda i tak: dawaj to, to, to jest mój mąż.
<chuckles> Ale, ale <chuckles> bo ona tam przyszła w jakimś kamuflażu chyba.
A ten mówi: nie, nie, nie. Ona tam przyleciała jako ptak.
W sensie nie, nie, bo to było chyba tak, że ona przyszła tam w, kalen- e, w kalendarzu, tak, w kamuflażu,
A nie, potem była jako ptak. <laughs>
w, w, w kamuflażu jakiejś pięknej baby, nie? I ta żona tego króla, czy tam sołtysa, cokolwiek to tam było, nie?
No.
No taka, o, jaka fajna pani, będziesz mi tą, e, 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 po części tak, ta, co wychowuje dzieci, na nią, na nią, tak, nianią.
Służącą? <laughs> Nie, nie, no.
I ona takie, no spoko. E, I ona tam się zajmowała tymi dziećmi, tyle że jak nikt nie patrzał, to ona tak jakby brała te dziecko i je e, przypiekała nad ogniem, nie?
<laughs> Co?
Żeby, żeby je oczyścić z jakichś tam złych tych, e, żeby uczynić je jakimś super dzieckiem. Nie wiem, nie rozumiem tego, nie?
Super dziecko.
<chuckles> I ja tak przypala nad ogniem.
Well done.
<chuckles> Ale potem, e, wchodzi sobie ta ta żona tego i takie: "Co ty robisz? Co tu się dzieje?" <chuckles> I potem ona się zmienia w nazad w tą boginię, nie?
<laughs> No.
Ja takie: "Nie, spoko, jestem boginią, ej, mogę to super drzewo? No spoko, spoko."
<laughs>
E, Ozyrys ma takie: "O, dzięki, znalazłaś mnie, ale fajnie." I przychodzi Set i go tnie na czternaście kawałków.
Tak, to było piękne.
<chuckles> I go rozrzuca po całym świecie.
Po Egipcie, po całym Egipcie.
I <chuckles> po całym Egipcie, no.
Aż, aż tak źle nie było.
<chuckles> Ale no, Isis go zaś szuka po tym całym Egipcie.
Ale zapomniałeś, że jedną rzecz wrzucił do Nilu.
Tak, kutasa, wiem, ale chciałem o tym potem powiedzieć, ale no dobra.
Ale, ale pamiętaj, że Set był oryginalny i wszystko wrzucał do Nilu.
Tak. <chuckles> No, je jego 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 rzucił do Nilu, jego członka.
<laughs> Tak.
I jaka jakaś ryba go chyba zjadła, przez co nie umiała go Isis znaleźć.
Eee, zjadł go ten, e, Sutek. Nie, nie Sutek. Ten drugi.
<chuckles> Co?
E, jak on się nazywał, ten ziomek? Sobek. Sobek, ten, ten Bóg, Bóg e, krokodyl.
Sobek? Aha, tak, on był chyba bogiem spermy, coś takiego.
Nie, on był bogiem apetytu.
Apetytu?
On był bogiem głodu i pożądania.
Aha.
Ja mam napisany taki opis do niego. Ten, który kradnie żony.
<chuckles> Aha.
<laughs>
Nie wiem, ale pa pamiętam, że był taki jeden koleś, nie? Co właśnie śmiał się, że haha, bo Egipcjanie wierzą, że jest chłop z e, głową krokodyla i że bóg spermy, haha.
No.
Właśnie nie wiem, czy to nie był możliwe.
No bo on był trochę, bo, a wiesz czemu? Bo y, było wierzone, że wszystkie krokodyle, które pływały w Nilu, a było ich w ciul, y, to były jego dzieci.
No. Mhm. No. No, no. A.
To dlatego.
No ciekawe.
Dobra, wracamy do historii o Zuzurusów.
No tak, ona go posklejała do kupy, jak znalazła już te wszystkie części, on był sobie taką mumią zombie, nie?
Nie, on nie był najpierw mumią zombie, bo ona się zmieniła w ptaka i ta jego, jej siostra też się zmieniła w ptaka.
I ona tak
Neftys.
A ona się nie zmieniła w ptaka, jak chciała go ten tamten?
Nie, to ona była cały czas zmieniona w ptaka. I potem znalazła te wszystkie jego części, choć brakowało właśnie członka.
Tak? Aha.
I
Tak, i ona stworzyła magicznego członka.
tak, i potem Anubis go zmumifikował.
A.
W sensie, że ona go poskładała, a Anubis go zmumifikował, czy coś takiego. Po prostu zmumifikowany ziomek, a potem zdech. <laughs> Po raz drugi.
No i tak, i zdechł. Eee, bo był z słaby i w ogóle i umarł. I jest teraz w zaświatach i pomaga Anubisowi czy coś.
Nie.
I po tym jak to się stało.
On został... Nie, nie, nie. To było tak, że on był w tych zaświatach i on tam był sam, bo on pierwszy umarł ze wszystkich i został, wiesz, tym władcą podziemia i sędzią zmarłych, więc miał super robotę.
Mhm. No. Aha. Mhm.
On tam se urządził lokum.
No.
To było takie, no w sumie trochę szkoda, że umarłem, ale patrz, tu mam nowy apartamencik. O, siema Mareczek, co? Takie miałeś życie? No szkoda. <laughs>
<laughs> E.
Na pożarcie.
I ty tam też jakiś aligator ich zjadał.
On się nazywał Ammut. Mam napisane o nim.
Tam. Okej, możesz powiedzieć.
Chyba to jest w Wikipedii wklejone, nie wiem. W mitologii egipskiej potwór znany jako pożeracz umarłych, niszczyciel grzesznych dusz.
Mm.
I on był przepiękny, ten Ammut. On jest moim ulubionym rzeczem. Przecież on jest tak piękny.
<laughs>
No wiesz, jak on wygląda?
No nie, czekam aż wyślesz. <chuckles>
No nie, żałosne. Bo to jest krokodylo, y, lwo, hipopotam.
Tak, zapomniałem o tym, jak on wygląda.
Ja się zastanawiałem zawsze, co to jest, bo zawsze masz człowiek z głową czegoś tam, a ten, ten ziomek tak dziwny, tak, taki, co tu się stało?
<chuckles> No, no.
Bo te nóżki od tego hipopotama, on tak stoi na nich, upośledzenie.
Tak, są takie małe. <chuckles>
<laughs> Oni byli brutalni.
E, śmieszne.
No, ale to ma symbolizować te trzy naj, najbardziej niebezpieczne zwierzęta w Egipcie, nie? Czy gadamy o tym, tym, e, jak się ten sądziło, czy ktoś jest fajny, czy nie fajny i czy go trzeba pożreć.
E, w sensie nawet nawet chyba nie wiem, czy o tym mam.
A, no dobra, no to, to wyglądało tak, że brali tą wagę yy, i tam była jeszcze ta Maat, nie?
Mhm. Eee.
Czekaj, Ma, Maat, bo ona była małżonką Tota i była jedną z postaci, które były w sądzie tego Ozy- Ozyrisa, nie? Ona jest też ważna w miarę.
Mm.
No i było te, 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 brali to serce i ważyli te. Anubis to nadzorował i na jednej stronie wagi dawali serce, na drugiej stronie wagi dawali piórko, które właśnie było od tej Mat, strusie pióro.
Mm. Mm.
Jeżeli serce było lżejsze, to był spoko, był mówiącym prawdę, a jeśli nie, to...
<chuckles> Tak.
I tyle w temacie.
Przechodzimy dalej.
No, możemy.
E, Isis rodzi Horusa i Horus e, se tam dorasta, nie? On początkowo był jakiś mega super słaby, ale jak wyrósł, to był silnym chłopem.
Tak, tak. Głowa sokoła, nie?
Tak, tak. Jako że był synem Ozyrysa, to ma prawo do tronu, nie?
Mhm.
Ale Setowi się to nie podoba, nie? I on idzie do tego Seta, ale Set ma takie wywalaj.
Wywalaj.
I <laughs> I idą do super sądu bogów. I tam większość bogów ma takie, że no, no jednak, jednak ma sens, że wiesz, że to jest jego syn i że to on ma prawo do tronu, e, ale Ra mówi, że nie, bo Set ma większe doświadczenie i tak dalej, nie?
No.
Więc właśnie ten e, Tot, nie? E, on wysyła list do jakiejś tam bogini, teraz kurde nie pamiętam jakiej. E, ona tam odpisuje, że no Horus tam powinien mieć tron, ale dajcie tam synowi jakiś talon na kurwy i balon, żeby nie był smutny.
Co ty mówisz?
I
<laughs>
no, że, że wiesz, żeby ko- kobiety mu dać.
No wiem.
No, Ra, Ra się tam zezłościł, bo się z nim nie zgadza, nie?
No.
Więc e, podszedł do Horusa, to jest w ogóle piękny moment. Podszedł do Horusa, powiedział mu, że z mordy mu wali i wyszedł z tego super sądu. <laughs> To randomowe, że coś tam oddech ma zły czy coś, nie wiem.
Piękna sprawa.
Tak, i jedna z jego córek, Ha, Ha, Hathor? Hathor?
Czyich córek?
E, od Ra.
A od Ra, o panie. No to co?
To ona poszła e, za Ra do tego jego namiotu, nie? Żeby go pocieszyć. I oczywiście, jako że to jest mitologia egipska, to się przed nim rozbiera, nie?
Niemożliwe.
Tak, ale on, e, on zamiast coś tam, to zaczął cisnąć z niej bekę, nie? Po prostu się zaczął, <laughs> zaczął z niej śmiać. E, I tak go to rozśmieszyło, że wrócił do tej rozprawy sądowej. I tam potem, e, wiesz, ten e, Set i Horus mieli wytłumaczyć, dlaczego to akurat e, on miał być tym królem, nie? Dlaczego powinien rządzić. I tam Set zaczyna mówić o tym, jaki jest super i fajny i że będzie najlepszym władcą ever i w ogóle.
No.
A Horus po prostu powiedział, mój stary Ozyrys. No i to tyle.
Ta, on miał bo- bogatego starego po prostu.
<laughs> Tak.
Bananowe dziecko.
Tak, potem tam, wiesz, te śmieszne rzeczy się dzieją, bo obydwa te bogi zmieniają się w hipopotamy i kto dłużej wytrzyma pod wodą, wygrywa, nie?
Tak. To były piękne zawody.
To, to w ogóle było powalone potem, bo Horus trochę oszukał, nie? Bo jego matka tam miała rzucić jakimś czymś w Seta, nie? Jakimś takim do łowienia, nie?
No. Tak, to jest piękny moment.
Tak, ale niechcący jakoś coś rzuciła źle.
I trafiła w Horusa.
No, no, no. I Horus się wynurza i do niej takie, ty idiotko, nie pomogłaś, co ty robisz? I ją zabija.
Uciął jej łeb.
Tak, w sensie, bo ona umarła, ale potem żyła, to było dziwne.
Bo on jej uciął łeb, a potem y, chyba Anubis ją poskładał i jej przyspawał głowę krowy.
O, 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 to dlatego!
Co, nie wiedziałeś tego?
Nie, bo ja się dziwię, że tu wszędzie jest, ma gło- głowę kobiety, a tu nagle krowa i takie, co się dzieje. O, dobra, to ma sens.
No, no, no. Ale nie wiem, chyba Anubis, chyba Anubis.
No.
Albo, albo Anubis, albo właśnie Horus.
Horus by też miał sens.
Się zreflektował i, i ten, i jej przyspawał głowę z powrotem.
Albo jak patrząc na zaświaty, to ten, e, Ozyrys.
Ale bo ona się zajmowała Anubisem, ta Izyda.
Tak?
Mm, no tak czytam.
Mm.
Bo tamta przed z strachu przed tym, przed yy, Setem, ta żona Seta, jakby dała w opiekę tej żonie yy, Ozyrysa, Anubisa, i Anubis chyba właśnie jej poskładał.
Mm.
Kto to zrobił? Eee, Tof!
Tak?
O dziwo Tof jej niby ten przyspawał głowę.
A no, Set idzie za tym Horusem, nie? I ma takie, ty gnoju, to była moja siostra y, i twoja matka w sumie. Y, I wyrwa mu oczy.
Hm.
To ma akurat sens, ale no, potem przychodzi Hathor i leczy jego oczy.
Tak, i te oko zostaje jakimś tam symbolem. A jeszcze była jakaś taka matematyczna wersja tego oka. Oni lubili matematykę.
Nie?
Ale czekaj, co, co ten symbol oznaczał? Symbol chroniący, słońce i księżyc, prawe oko to słońce, lewe księżyc. Aktyw, prawe odpowiedzialne za aktywność, przyszłość, lewe za pasywność i przeszłość. Razem dawały szerokie spojrzenie w dzień i w nocy i wskutek tego symbolizowały wszechwiedzę. Miały pomagać tym, którzy czuli się przytłoczeni swoim życiem i potrzebowali nowego wglądu, pełnego inspiracji i wiary. No, czyli wiedzę, po prostu, tak jak myślałem.
No, ale wracają do tej rozprawy i Rama takie, dobra, weźcie, idźcie sobie pogadać o tym przy jakimś obiedzie czy czymś, nie? I poszli, ale potem już poszli robić to, to niefajne.
To nie fajne.
Do łóżka poszli. Jak, jak, jak to powiedzieć?
A znowu z Bereźnicy.
No, znowu stosunek. Tak. To jeszcze to był, to był jego wujek? Set. Set był chyba jego wujkiem. Horusa, no.
No tak.
No, to z wujkiem, no czemu nie?
<laughs> Lepsze to niż z bratem.
Ale i tak, czekaj, bo teraz muszę to znowu jakoś powiedzieć jakoś lepiej. E, Set chciał, e, jakby to zmienić, żeby to było family friendly. Chciał opluć Horusa, e, on złapał jego ślinę i wydupcył do Nilu.
<laughs> Klasyk.
Tak, potem idzie se do jego matki, nie? Która teraz właśnie żyje i ma tą głowę, nie?
No.
I ona ucięła mu ręce, nie, nie wiem po co.
<laughs>
Randomowe. Ucięła mu ręce, po prostu. Może dlatego, że ją zabił, nie wiem. Ale no, po prostu ucina mu ręce, bierze jego ślinę i wsadza w kapustę, nie?
Mhm. No, ślinę w kapustę.
A tak.
No tak. Ale po co ty to tak mówisz, jak ten film już jest ten...
Co, mówić normalnie.
No, mów normalnie.
Sperma w kapuście.
No.
<laughs> No, potem Horus nasienie w kapuście.
Nasienie. Nasienie w kapuście. No.
E, Horus daje tą kapustę Setowi i Set kocha kapustę, nie?
Set kocham.
On, on wdupia tą kapustę, on kocha kapustę ponad życie, nie? I no potem wracają na tą super rozprawę. I Set mówi, że ty, papa, e, użyłem go jako babę, wygrałem, haha. Ale Horus mu odpowiada, że nie, nie, pa, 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 tam jest, tam jest jego nasienie. I wynurza się to nasienie z Nilu i mówi, haha, jestem nasieniem Seta, jestem tu, a teraz pana to.
Co?
I nasienie Horusa mówi z wnętrza Seta, nie, haha, pana to, jestem nasieniem Horusa. I to jest...
Nie wiem, jak oni to wymyślili.
No, co, co tu się <laughs> dzieje? I no i wszystkie bogi mają takie ło! I tam coś się jeszcze z łodziami dzieje, z kamienia, nieważne.
No tak.
Ta potyczka trwa osiemdziesiąt lat. I Horus wygrywa.
Tak. I potem Set wywala i ten, na, na barkę do e, Ra, który pływał tam po tym i, i on chronił go przed tym super wężem dziewięć, który się nazywał Apophis albo Apep, Pepep, Apep, Pepep i tyle.
Tak, tak. I walczy jakieś super mega węże. Tak, <laughs> tak. Tak, tak. No.
A Horus zostaje władcą.
Horus zostaje władcą, ale mu się to nudzi i oddaje tron temu Totowi.
Hu! Który był mądrzejszy.
Tak.
Znaczy Horus był długo władcą.
Nawet nie wiem. Ale wiem, że mu się znudziło i oddał tron Totowi.
Ale ta, ale Horus w ogóle był utożsamiany z władzą, coś tam, coś tam, tego typu.
Mm. I no i po jakimś czasie bogowie uznali, że ludzie to też mogą być sobie tam tymi królami, ale tylko ci tacy, wiesz, super, mega...
No to ten Toth wymyślił, że ludzie mogą być tymi.
Tak, no. Ale mogą być tylko ci tacy, wiesz, super święci, super ludzie. I tak powstali faraonowie.
Tak. I jeszcze do tego, wiesz, było tak, że faraonowie na wielu jakby pomnikach mieli tego Horusa jako ich patrona i był na przykład za ich głową.
Mhm. A to ciekawe.
I, ta, i trzymał ich tak, że jakby on nimi kontrolował, nie?
No to ciekawe.
Bo on był utożsamiany właśnie z tą władzą.
Mm. To co? E, styknie.
Styknie.
To ten nasienie w kapuście.
Dawaj jakieś fajne słowo. To były dwa słowa, ja chcę jedno.
A, e, kazirodztwo.
Nawet trzy słowa.